Cześć ziomki, wszystkim witam. Dzisiaj sobie ogarniemy świece żarowe w Renault Trafic jeden dziewięć D C I. Słuchajcie, podczas diagnostyki, kiedy wyskoczył ten błąd czujnika podciśnienia turbodoładowania, wyskoczył też błąd obwodu świec żarowych. Powiem Wam, że tak, generalnie sytuacja jest tego typu, że pali w miarę dobrze. Świece były ostatni raz wymieniane w dwa tysiące dziewiątym roku i to jeszcze w autoryzowanym serwisie, także do tej pory miały prawa, prawo powoli się kończyć, aczkolwiek nie oznacza, że to same świece w obwodzie. Może być to na przykład to, czyli moduł świec żarowych, tak? I taką sytuację miałem, powiem Wam, w Vivaro. Wyskoczył mi błąd obwodu świec żarowych i był to, okazało się, były już zużyte dwie świece i ten moduł siedział, nie? Też musiałem wymienić, ale zaraz świece wymienimy, sprawdzimy, przede wszystkim zdiagnozujemy bardzo prostym, e, sposobem, żarówką. Podłączymy do akumulatora, ale najpierw trzeba będzie zrobić tutaj dostęp, żeby fajnie się pracowało, czyli obudowę filtra trzeba będzie całą zrzucić, ten przewód od intercoolerka wykręcić i posprawdzamy sobie świecę. Jeżeli któraś już, e, szwankuje, to czas najwyższy je wymienić. Koszt takich świec to sto dwadzieścia cztery złote beru, także nie majątek. Dobra, najpierw biorę się za rozkręcenie tego wszystkiego i zaraz zdiagnozujemy. No i dobra, budowa filtra zdjęta, mamy dostęp do raz, dwa, trzy, czterech świec. Tu pościągamy przewody i zaraz przewód, żarówkę i posprawdzamy. Dobra ziomki, temat prosty jak drut. Dwa kabelki do żarówki, jakiejś zwykłej na dwanaście woltów, plus do akumulatora zapinamy. Cyk. No i teraz kurczę, tylko nigdzie do masy nie dotknąć, od razu do tych główek świec, nie? Cyk. Dobra. Gdzie? Trup. To jest trup. Druga od prawej. Dobra. Kurczę. Zaraz żarówka mi się stopi. I ostatnia, dobra. Dobra. Środkowa jest padnięta.
A więc zwykła, pierwsza, lepsza żarówka dwanaście woltów plus na przedłużce, ja akurat użyłem przewodu rozruchowego, podłączamy do akumulatora, drugim przewodem do końcówki świecy żarowej. Jak się fajczy, jest dobra, jak jest trupnięta, po prostu już nie przewodzi. Aczkolwiek, aczkolwiek komplet takich świec Beru to jest sto dwadzieścia cztery zeta na całość, nie? Także można śmiało wszystkie powymieniać. I tutaj tak, gniazd, powiem wam tak, ja zrobiłem tak, zaraz to poleję, najpierw podkurzam trochę te gniazda, przyciągnę odkurzacz, bo tu jest trochę, trochę syf przy tych gniazdach, nie? I powiem wam, że już wcześniej, wczoraj, pozawczoraj trochę tutaj w te gniazda wlałem takiego penetratora zwykłego, czy tam wudekiem, czy, czy czegokolwiek tam używacie, nie? Na wszelki wypadek. I powiem wam tak, o tyle, o ile używałem Vivaro pasty i ten, który wymieniał wcześniej te żarówki, uży-, no to nie ma problemu, leciutko cyk jest odkręcona, nie? No, te świece wkręcał autoryzowany serwis, zaraz zobaczymy, czy użył, bo jest taka, jest taka szkoła, znaczy szkoła, żadna to szkoła, nie? Ktoś mówi, nie używam smaru, bo i tak się, <laughs> no bo i tak się pozapiekają, nie? No, no nie. Taki pierwszy, lepszy smar do wtrysków i do świec żarowych ułatwia demontaż. Ja akurat, kurczę, musiałem to z Allegro zamówić, bo powiem wam, że u nas w sklepach to czeski film był po prostu. Jak powiedziałem, że chcę pastę do świec żarowych, no to kurde, takie oczy zrobili, jakby kurde pierwszy raz o tym kiedykolwiek słyszeli, nie? Dobra, odkurzam, penetrator i wykręcamy. Dobra, i nasadka dziesiątka, najlepiej, żeby była dłuższa. Musi być długa. Cyk. Tutaj jest dostęp do tego. Dobra. Przedłużka. I chwila prawdy.
Uuu, ziomki. Mięciutko. Bez żadnego problemu. Popatrzcie, jak fajnie idzie. Ona przylega tak naprawdę tylko stożkiem. Gwint jest cały czas schowany, jest... Także w serwisie nie dali ciała. Cyk. Zobaczymy taką nową świecę. Popatrzcie. Ona przylega tutaj tylko takim stożkiem. Także ona tak teoretycznie tutaj gwint, tutaj jest luz, także tutaj ona się na długości nie zapiecze. Ona tylko na tym stożku delikatnie się zakręca. Oczywiście zakręcić się trzeba też z odpowiednim wyczuciem. Gdzieś można poszukać w serwisówkach. Gdzieś jest na pewno podany też moment dokręcania świec. Tururururu. Cyk. No i ta jest ta kompletnie strupowana. Zaraz zobaczymy, zobaczymy co było wstawione w serwisie. Brudno, nie mogę odczytać. Reland. Nie wiem, nie słyszałem o tym. Nowe Beru. sto dwadzieścia cztery złote cały komplet. Świec. Dobra. Dobra. Użyjemy pasty. Hmm?
Popatrzcie, tutaj od razu widać, że też było nasmarowane, także nigdzie nie jest zapieczone. Gwint jeszcze jest tłusty po tylu latach. Może nie jest to moje... Taka pasta kosztuje, nie wiem, siedemnaście chyba zeta. Na x lat wystarczy. Do wszystkich wozów. Do wtrysków przy okazji, jeśli przyjdzie się taka akcja. Cyks. Zaraz trochę odkurzymy, żeby nic nie wleciało. Mhm. Dobrze złapać, bo to jest gwint drobnozwojny. Żeby nic nie poskręcać. Dokręcamy leciutko. Z wyczuciem. Dokręcamy lekko z wyczuciem. Z wyczuciem, bez przesadyzmu. Mówię, trzeba byłoby zobaczyć to gdzieś w książce serwisówce jeszcze moment dokręcania świec żarowych. Chyba że ktoś z Was to ogarniał, to wklejcie, będę bardzo wdzięczny od razu pod tym filmem. Na paście zakręcone. W przyszłości w razie wymiany nie będzie problemu. No i tak wszystkie, wszystkie cztery.
O, a ilu widzicie? Leciutko. Palcami, bez, praktycznie bez użycia siły. No ale w serwisie wiedzą, jak to zrobić, nie? Zrobili to fajnie, zero zarzutu. Także mówię, żeby nie przesadzić, nie zapierniczyć tych tak świec, żeby później w przyszłości też nie było problemu. Dobra, wymieniam wszystkie. O ile do tych dwóch pierwszych z prawej jest fajny dostęp, to jednak tutaj delikatnie uwiera czujnik ten na listwie ee, Common Raila. Trzeba go po prostu delikatnie odkręcić, wyjąć. No i najgorszy dostęp będzie z tamtą ostatnią, ale tu trzeba będzie użyć po prostu dziesiątek już na jedną czwartą cala, delikatnie na przedłużkach giętych. Do tych fajnie jest zrobiony. W miarę to tak jakoś w miarę przemyślane, żeby do tego był dostęp, ale tutaj niestety, znaczy taką nasadkę akurat mam grubą, gdyby była węższa, być może długa, e, długa na jedną czwartą cala po prostu, to by załatwiła, bo tutaj mi upiera czujniczek. Dobra, taki klucz mam. Nie pamiętam od czego to. Akurat pasuje do tego czujniczka. Dwudziestka siódemka tutaj idzie. Bo zwykłą nasadką nie odkręcicie. A i płaskim tutaj nigdzie nie ma dostępu. Bo są przewody od wtryskiwaczy. O. Dobra, mam już nasadki i to jeszcze zwłaszcza z przedłużką ugiętą na jedną czwartą cala, także teraz, o, widzicie? Do świec to jest niezastąpione. Cyk, pstryk, przełączka i jedziemy. Szybko, sprawnie. Grunt to, kurczę, ziomki, parę podstawowych narzędzi mieć do tego, a bez narzędzi to najlepiej się nie zabierać, bo można po prostu tego nie zrobić, a tylko narobić biedy. I potem będzie problem, trzeba będzie wzywać kogoś do, do wyrywania albo, <laughs> nie daj Boże, do rozkręcania głowicy. O taka, ziomki, przedłużka giętka. To jest podstawa do tego, jednak jest najlepsze dojście. Jeszcze szybciej, sprawniej. Zobaczcie. Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk, cyk. I taką końcówką tutaj, o. Tą końcówką nawet nie trzeba odkręcać czujniczka, nie? Teraz musiałem podskoczyć. Także warto coś takiego sobie zainwestować. A zwłaszcza popatrzcie do tej ostatniej. Tutaj nie ma innej opcji bez tego. Patrzcie. Cyk. Bez takiej końcówki tego już nie odkręcimy. Musielibyśmy tu rozbebeszać wszystko od pompy, żeby do tego dojść. Giętka przejściówka i długa nasadka.
O. I ostatnia. Wymieniam, słuchajcie, pomimo że one jeszcze działają, może sobie potem je poznaczam. Też ta sama jakaś, nie wiem co, nie, ale to w serwisie było wymienione, było na gwarancji. Mamy dwudziesty drugi rok, a to było w dziewiątym zrobione. Cztery stówki. Pamiętam, jak dzisiaj tyle to mnie kosztowało. Ta wymiana, zakręcili dobrze, widzicie, że jest, że jakiś tam smar był przy tym. Aczkolwiek wymieniam cztery, nie będę bawił się po jednej, wszystkie cztery nowe. Wstawiam koszt, powiem wam, że śmieszny. O ile pamiętam, że do Vivarka płaciłem bodajże chyba po stówce nawet za sztukę w tamtym czasie, tylko to ono jak oczywiście było młodsze, nie? Teraz to też podejrzewam, że ceny pospadały, ale już do tego rocznika, czyli do jeden dziewięć D C I, dobre świece akurat Beru. Ja już tam nie wnikam, czy to Bosch, czy N G K, akurat takie, takie mi się trafiły. sto dwadzieścia cztery złote koszt, wymieniam wszystkie. I na koniec, ziomki, jeszcze zwykłym kontaktem, który ułatwia przewodzenie, popsykam fajki przed założeniem, zapinamy, skręcamy i jest git. No i dobra, ziomki, wszystkie świece wymienione, także pamiętajcie, popatrzcie, te świece były wymienione w dwa tysiące dziewiątym roku, mamy dwudziesty drugi rok. Po trzynastu latach normalnie, bez żadnego problemu, nie były zapieczone, wykręciły się, dlatego że były odpowiednio zamontowane. Słuchajcie, użyjcie takiego smaru. Użyjcie smaru do świec typowego. Jest tego od groma, ja akurat taki pierwszy lepszy złapałem. Popatrzcie, to jest montaż wtryskiwaczy do tysiąca czterystu stopni. Zapobiega korozji, zapieczeniu, blokuje wnikanie wilgoci, ułatwia demontaż. Vivaro też używałem dobrych parę lat temu też na ten smar, pomimo tego, że <laughs> mówili, żeby nie używać, bo i tak się zapiekał. Nieprawda, użyjcie takiego smaru i po wielu latach bez problemu leciutko nasadką jedną czwartą cala wykręcicie świecę w razie bez żadnego zapiekania, urywania świec żarowych. Dobra, koszt operacyjny sto dwadzieścia cztery złote, wszystkie świece. Te, teraz wziąłem po prostu, no pier-, nie powiem, że pierwsze lepsze, lepsze, kolega mi podradził Borg Warner, Beru, Made in Italy. Dobra, ziomki, wszystkiego dobrego, do następnego odcinka. Tak jak mam rozkręcone, to jeszcze trzeba będzie ogarnąć e, zawór E G R, wykąpać. Są do tego specjalne preparaty, ale ktoś w komentarzach pod filmem o wadach i zaletach od renówki wkleił, ktoś tam używał i zdawał mu egzamin jakiś kuchenny płyn do przypalonych patelni, coś takiego, jak komuś się śpieszy, o tym oczywiście będzie odcinek, to tam może, może w komentarzach wy, wygooglować, wyszukać.
Na moim kanale w filmie Wady i zalety Renault Trafic. A jeszcze powiem Wam tylko na szybkiego o końcówce, o czujniku podciśnienia. Efekt jest taki, że ten, ta renówka trochę traciła moc, nie? Była trochę słabsza, to na pewno. I ktoś tam e, pisał, że miał taki problem, że mu trochę się dusił, do zera obroty spadały. I powiem Wam, że to też była taka sytuacja, także obstawiałbym, że coś z tym czujnikiem podciśnienia i z turbiną było też podobnie jest z tym związane, też można byłoby to poszukać. Dobra, świece ogarnięte, wszystkiego dobrego, cześć, do następnego. Hej, dzięki za uwagę.